agentomasz.pl. Piękne słońce, wiatr wieje, krowy się paso. Wysiadłem z autobusu po 45-minutowej podróży, może mniej, chyba mniej, i nie widziałem żadnego plakatu kandydata na prezydenta Polski. Nie widziałem też żadnego plakatu prezydenta Polski. Widziałem mnóstwo plakatów kandydatów na burmistrza Barcelony, ponieważ w takim mieście dzisiaj będę głosował, a przede mną ostatnie przejście dla pieszych, ostatnie przejście dla pieszych do przytułku demokracji, miejsca, w którym rozegra się finałowa bitwa, półfinałowa bitwa w zasadzie, między kandydatami, którzy przegrają, bardzo przegrają lub jeszcze bardziej przegrają. I spośród tych właśnie kandydatów będę dzisiaj wybierał, ponieważ jestem święcie przekonany, że żaden z kandydatów, na którego dzisiaj oddam głos, nie wygra tych wyborów. Po prostu wiem to. Po co w takim razie było się ruszać z domu, prawda? Otóż w tych wyborach, wyjątkowo w tych prezydenckich wyborach 2015 jest jakiś inny klimat. Nie jakaś tam, że klimat nadziei, że jest na coś szansa. Nigdy w życiu takich rzeczy nie było, nie ma i nie będzie. Jest natomiast szansa na przyjemność z głosowania. To jest coś, co zdarza się tak rzadko, tak jak mówię, mi się nigdy w życiu nie zdarzyło. I nie wiem, czy mi się zdarzy po raz kolejny za kolejne parę miesięcy, a potem kolejne, chyba długą przerwę teraz będziemy mieli, bo zanim europarlamentarne, samorządowe, prezydenckie i parlamentarne wybory znowu nadejdą, to będziemy musieli się odzwyczaić od praktycznie już teraz półtorarocznej kampanii. Tak więc może być, dużo czasu może minąć, zanim znowu tą przyjemność głosowania odczuję. Chociaż nie czuję się zbytnio demokratą, to jadę z przyjemnością dzisiaj oddać głos. Przedziwne, przedziwne wrażenie. Moi kochani, liczyłem na to, że jeszcze podczas tej 40-minutowej podróży coś mnie przekona do konkretnego kandydata, ale przyznam wam szczerze, że za chwilę wejdę do tego przytułka demokracji, czyli konsulatu generalnego RP w Katalonii i coś mnie jeszcze po drodze zdąży przekonać do tego, na kogo mam oddać głos. I nic mnie nie przekonało. Wciąż nie wiem, tak samo jak nie wiedziałem tydzień temu. Wiem, że się wielu z was zdziwi, jak to przecież wiadomo, na kogo głosować, król jest tylko jeden. No jest, no.
Ale przyznam szczerze, że troszeczkę trzyma mi się... Wiecie, o co chodzi? Ja, jeśli chodzi o moją historię głosowania, to jestem wychowany na głosowaniu na Korwina. To znaczy zawsze głosowało się na tego kandydata, a wszyscy, którzy chcieliby zagłosować na Korwina, mówili, że nie zagłosują na Korwina. Zawsze mówili, a wiecie, to tam szkoda marnować głosu, bo Korwin to ma tylko 1%, to on się nie dostanie, szkoda głosu, to przynajmniej zagłosuję tak, żeby albo PiS, albo PO nie weszło do władzy. No i zawsze się okazywało, że PO albo PiS wchodziło do władzy jakimś dziwnym, dziwnym trafem i mnóstwo ludzi oczywiście mówiło, że ja to Korwin super, bo mądry tam w szachy gra i ma taką brodę fajną i do tego wysoki tutaj, całuje w dłonie. I tym razem jakby idę tym tropem myślowym. Nie głosuję na tego kandydata, który mniej przegra, tylko prawdopodobnie zagłosuję na takiego kandydata, który zupełnie, zupełnie przegra. W ogóle <laughs> będzie miał jakiś totalnie 0, 0, 0 jedynkowy <laughs> wynik w tych wyborach. Bo to jest właśnie niezmarnowanie głosu. Nawet jak jest dwóch wolnorynkowych, nie wiem, czy jak to nazwać, monarchistów, czy coś takiego. Jeden ma większe szanse, drugi ma mniejsze szanse, a tobie pasuje ten bardziej z mniejszymi szansami, a tudzież masz po prostu do niego mniejszą ilość jakichś tam zarzutów, a może go nawet lubisz. A no to cóż, no co z tego, że zagłosujesz na tego kandydata, który mniej przegra? No fajnie jest. Przyjemność jakaś, nie? Dobra, nie ma kolejki. Naprawdę, nie ma kolejki. Już jestem przy budynku konsulatu generalnego na końcu miasta, centralnym końcu miasta. Wiecie, że Niemcy mają konsulat generalny zaraz przy plaży, w samym centrum, a my, Polacy, mamy konsulat generalny na takim zadupiu, że to szok w ogóle. Żadnego oznaczenia, nic w ogóle. Już mówię, bo już byłem tu mnóstwo razy. Żadnego oznaczenia, żadnej informacji, cokolwiek. Nawet wiecie co, flagi są przed konsulatem. Jest hiszpańska, amerykańska, europejska, niemiecka, katalońska, brazylijska, jeszcze jedna katalońska, francuska i flaga hotelu, <laughs> który obok jest. A nie ma flagi polskiej konsulatu generalnego RP, który ma tutaj miejsce. Jest taka złota tabliczka, ale ona jest jakoś tak zawsze w cieniu, o dziwo. Dobra, wbijam do środka. Chyba ktoś wyszedł, to wyglądał na wyborcę. <laughs> Wyglądał na wyborcę, był tak zmęczony. Ale Polacy w niedzielę zazwyczaj wyglądają na zmęczonych. Ostatnia winda w drodze do przytułka demokracji. A trzeba jeszcze piętro nacisnąć. Które to jest?
To chyba było.
Szóste.
Tak mi się wydaje.
Kto jest kandydat numer 6 w tych wyborach? Zaraz się okaże, że Bronek i będzie, że to ten.
Spisek.
Że tak nie można. Na parterze powinno być. Wchodzimy z windy, trochę bladzi. Czy można nagrywać dźwięk w konsulacie? Zaraz się dowiemy.
Nie? No, chcę zrobić zdjęcie karty do głosowania. Serio, jak rzucić na Face'a, bo do 9 jeszcze można. Płacze misio szarowłosy, że mu Kukiz zabrał głosy, już wygraną miał w kieszeni. Choć w kampanii ciut się lenił, osiołek, co wierzy w cuda. Też pewniutki był, że uda mu się z tronu misia zrzucić, lecz mu się wpierdzielił Kukiz kruk, co wszędzie lata z muchą. Od tłumaczeń w ustach sucho głosów miałby razy 4, gdyby Paweł był z nim szczery. Młoda sarenka w spódnicy, co odcięła się od lwicy, wie, że w Polsce bez Kukiza rządziłaby dziś Syriza. Wilk, co kiedyś latał z krukiem, a dziś omija go łukiem. Wynik miałby trzycyfrowy, lecz dobiły go tejowy i kota pali ambicja, co w zwierzyńcu strugał hycla zmarszczka na szerokim karku w Narodowym Parku. Gatunkowa osobliwość. W całym lesie słychać piski. Jedna tylko jest możliwość. Kukiz zabrał głosy wszystkim. Gatunkowa osobliwość. W całym lesie słychać piski. Jedna tylko jest możliwość. Kukiz zabrał głosy wszystkim. Osiołkowi w sondaż dano i codziennie wstaje rano, zanim miś się ruszył z ławki. Rozdał wszystkie czarne kawki, by coś skubnąć z Pawła spędu. Miś obiecał referendum, wszak nim zaczął być gajowym, był potworem ciasteczkowym. Gorszy osiołeczek nie jest i natychmiast wpisał w rejestr, choć z budżetem jest pod górkę, da krecikom na Barbórkę. Trwają szranki i konkury. Jak pozyskać głos od których w sumie nie mają programu? Jak pozyskać istnych chamów, co w sondażach nakłamali? Bezpieczeństwo podeptali, rzucili pod łapy kłody. Na to w lesie nie ma zgody. Nowomowy, terminowy, wybór antysystemowy, od tej Jowy ma ból głowy, misia sztab i osiołkowy.
Tu Marian Kowalski, słuchacie podcastu Agent.
To, co usłyszeliście przed chwilą, to była piosenka, do napisania której zainspirowały mnie wyniki pierwszej tury wyborów. Dziś znowu wysiadam z autobusu w tym samym miejscu, co 2 tygodnie temu i tak samoż nie widziałem żadnego plakatu reklamującego jakąkolwiek jakąkolwiek osobę kandydującą w drugiej turze. Domyślacie się dlaczego, nic się nie zmieniło. Jestem w tym samym miejscu i jest to dalej Katalonia. Przede mną plakat wyborczy niejakiego pana, który nazywa się... Nie pamiętam, jak się nazywa. Trias, właśnie. Mój burmistrz wierzy w nasze państwo i wielka flaga katalońska, która może sprawić, że Trias zostanie burmistrzem, a może też burmistrzem zostać niejaka Ada Colau, która ma hasło sprywatyzować, przepraszam, co ja mówię sprywatyzować? Gdzie sprywatyzować? Stop, wróć! Zdemokratyzować zyski. Takie hasło, zdemokratyzować zyski. Co to znaczy zdemokratyzować zyski? Oznacza to, że jakaś grupa, prawdopodobnie nie wszyscy, tylko jakaś konkretna grupa będzie decydować o tym, jakie kto będzie miał zyski, a potem co z tymi zyskami może zrobić. <laughs> Takie podwójna demokracja, a co? Ja nie będę mogła. No i oczywiście jako zwolenniczka demokracji będzie prawdopodobnie chciała, żeby o tych zyskach decydowali ci, którzy w tych wyborach wygrali, czyli ona. Ma duże szanse, dziś wieczorem się dowiemy, czy Ada Colau będzie burmistrzem Barcelony. Póki co ma spore szanse. Akcja jest dosyć wyrównana, nie będę was zasypywał szczegółami. Jeśli chcecie troszeczkę więcej poczytać o Adzie Colau, możecie wejść na portal takiego niezależnego, ambitnego tygodnika prawicowego Gazeta Wyborcza na stronie gazeta.pl. Wiem, że chyba całkiem niedawno ukazał się artykuł o Adzie Colau, ponieważ ona jest taką babką, która tutaj zrobiła dużo szumu, broniąc lokatorów przed eksmisjami. Ona zrobiła zasadniczo na tym karierę. Taki Ikononowicz hiszpański. Tam się rzucała jak rejtan, w ogóle darła szaty i wtedy ludzie uciekali, jak tylko te szaty darła, bo no, <clears throat> dobra, nie wchodźmy w to, nie wchodźmy w to. Za chwilę wchodzimy do konsulatu RP. Moi kochani, żadnego napięcia nie mam. Jakoś przyznam szczerze, jest gigantyczna różnica między naszym spotkaniem 2 tygodnie temu, między tą częścią nagrywaną 2 tygodnie temu, a dzisiejszym. Wtedy szedłem na te wybory z przyjemnością. Dzisiaj mam wrażenie, że coś mnie pcha na te wybory, a ja trochę tak z lekkim oporem tam idę, no ale pójdę. I dzisiaj tak szukałem jakiegokolwiek ostatecznej motywacji, żeby w jakikolwiek sposób wytłumaczyć sobie samemu, dlaczego będę głosował na Dudę. Zrobię to dla mojej babci. Pomyślałem dzisiaj i wydaje mi się, że to jest najlepsze wytłumaczenie tego. Po prostu zrobię to dla niej. Wiem, że ona będzie głosować, jest strasznie zapalona w ogóle od początku istnienia partii PiS. Wspiera tą partię, jak wiele babć, szczególnie z tak zwanej ściany wschodniej. I zrobię to dla niej. I tyle. Wiem, że to <laughs> jest żadna motywacja. Wiem, że to nie jest powód. Jest to śmieszne, żałosne, trywialne, ale jest jakaś minimalna szansa, że Że Tomasz Lis wieczorem będzie miał grymas na twarzy. I może jest to warte. Tomasz Lis będzie miał grymas na twarzy, moja babcia będzie miała uśmiech na twarzy. Te dwie rzeczy za jednym razem załatwić, jednym pociągnięciem. Rzadko kiedy się udaje. Dzisiaj jest taka szansa. Zbliżam się do konsulatu i chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przekaz. Może będą jacyś Polacy w windzie znowu. Możemy ich oszukiwać odnośnie tego, gdzie jest konsulat. Tylko najpierw spytamy się, na kogo głosują. Aczkolwiek tak jak się domyślacie, nie ma żadnego napięcia i żadnej fantazji. Plakat! O proszę. Jest plakat Andrzeja. Super, wspaniale.
Tak to wygląda.
Tak to wygląda. A wy jesteście tutaj od Andrzeja?
No nie.
Nie, myślę, że sprzedajecie tą książkę.
Nie, tutaj taki pan i nakręca nas i mówi, że jesteśmy z TVN-u, bo źle mu życzymy. Znaczy, tu jest właściciel. O, to jest właściciel, tak.
To jest, że źle mu życzycie.
Bo ja zrobiłem zdjęcie, żeby pokazać, jak to się dzieje, jak się łamie ciszę wyborczą, no i pan się zdenerwował, nakręcił i powiedział, że jestem z TVN-u.
A jesteś?
No nie jestem, oczywiście, że nie jestem.
Z Polsatu?
Też nie jestem.
Z Polsatu 2?
Jestem, nie.
Z TVN Meteo?
Jestem neutralny, naprawdę.
Z WTK. Tylko Polska Telewizja Kablowa, dobrze. To jest ten pan, co tam idzie, tak? A to jest łamanie ciszy wyborczej?
No, według mnie tak. Agitowanie przed komisją wyborczą, no jak?
A że stoi tekturka.
Tak, stoi tak tylko, no jest agitowanie, jest kandydat jeden?
No jest.
No to czyli jest agitowanie.
A jakby było dwóch?
No to już wtedy jest równowaga.
Dwa agitowania się z...
Ale jest równowaga, to jest co innego.
No to można załatwić gdzieś, że tak powiem, jakiegoś misia.
No to niech pan załatwi drugą jeszcze sobie. Niech stoi z dwoma, to ja nie będę miał nic przeciwko.
Postawili zdjęcie misia z misia Barei.
Nie, nieważne na kogo się głosuje, ale jednak jak są przepisy, tak?
Przed budynkiem konsulatu generalnego stoi pan z tekturką z Andrzejem Dudą i okazuje się, że to niektórym się bardzo nie podoba. Można słówko z Radia Kontestacja?
Dziękujemy.
Skąd te radio?
Ty z Polski. Znaczy z Anglii w zasadzie.
Tak?
Jak pan odpowie na zarzuty, że to jest agitacja wyborcza?
W ogóle nie odpowiem, nie muszę odpowiadać. Jesteśmy na terytorium Hiszpanii.
No właśnie.
No właśnie.
No to jest odpowiedź.
No i to jest...
Aha. A jakby komuś brakowało Komorowskiego, to może sobie tam postawić obok.
Oczywiście, każdy swojego, prawda?
Jasne. Okej, dziękuję. Miłego dnia.
Proszę bardzo.
Wbijamy na szóste piętro. Tym razem nie ma kandydata numer 6 na liście.
No mamy problem. Mnie filmował i powiedział, że się nie usunie po prostu. Mamy plakat tutaj z jednym z kandydatów oraz na dole. Tak, jest. Są hasła, które mówią, że drugi kandydat taki jest, a nie inny, więc twierdzi, że nie jest na terenie konsulatu i
Dobra, będzie chryja. Ma być chryja.
To znowu ja. Mają być problemy jakieś?
Hmm?
Słyszałem, że problemy mają być.
No nie wiem, ktoś co powiedział swoje zdanie, ja swoje i zobaczymy, nie? Dzień dobry.
Proszę pana, jestem mężem zaufania. Pan, myślę, że troszkę to już jest przesada.
Jesteśmy na terenu Hiszpanii, czy łamie, czy to, czy nie. To pan niech zgłosi. Ma ktoś przyjechać, to przyjedzie i moje zdanie nie zmienię, dopóki ten.
Rozumiem.
Dzień dobry. Pan jako mąż zaufania też powinien tu interweniować zasadniczo.
Tak, ja rozmawiam z panem.
Już rozmawia pan, tak? Dobrze. Bo za chwilę przyjdzie policja.
To jest chyba jakaś prowokacja, moim zdaniem.
No ale wszystko jest prowokacją w dzisiejszych czasach. Miley Cyrus pokazuje język, ten pan pokazuje dudę. Czy to jest w ogóle, czy to jest łamanie ciszy wyborczej, czy to jest człowiek, który na terytorium jakby nie było innego kraju, na obcej ulicy, w pobliżu konsulatu, ale jednak na ulicy, wiesz, pokazuje jakąś tam swoją opcję.
Pod polskim konsulatem. Pod polskim konsulatem moim zdaniem łamie ciszę wyborczą i pytanie, co ma na myśli.
Pod polskim konsulatem, który jest na szóstym piętrze, prowadzi kampanię.
Moim zdaniem to jest prowokacja, która wręcz ma mieć skutek odwrotny od
Czyli to może być robota przeciwnej partii, która chce zdyskredytować tą partię.
zamierzony.
Sprzężenie zwrotne.
Tak mi się wydaje. Tak to wygląda. Tak to interpretuję. Ja tu jestem bardziej wakacyjnie i spełniłem swój obowiązek oczywiście wyborczy, brałem udział w wyborach, ale to, co tutaj ma miejsce, to jest moim zdaniem po prostu dziwne.
Aha. To zasługuje na to, żeby policję wołać i prosić o interwencję siły innego państwa, że tak powiem.
Znaczy nie, ja to wyślę, dojadę do hotelu, podłączę się do Wi-Fi i od razu to wyślę do stacji TVN, żeby ogólnie to jakoś nagłośnić.
No, gdzie by nie indziej, no. Tylko do TVN.
Oczywiście. A gdzie indziej?
Hola, buenas.
Hola.
Somos policía.
Szczęść Boże, jesteśmy policją.
Muy buenas tardes. Quería comentarle, ¿sabe usted que mientras está el proceso de elecciones no se puede
Wie pan, że podczas procesu wyborczego nie można pokazywać rzeczy za albo w kontrze do innej partii?
pronunciar cosas a favor o en contra de un partido o de otro?
Sí, pero yo leí do internet y esto no es, no, esto no es embajada de edificio y calles, es sitio público, si se permite, y el consulado es en sexta planta.
Tak, ale to nie jest ambasada, tylko ulica. Miejsce publiczne. A konsulat jest na szóstym piętrze.
Pero es la puerta de acceso.
Ale tu jest wejście do tego konsulatu.
Usted puede hacer esto donde usted quiera si quiere, pero si representa un partido no se puede.
Może pan to pokazywać, ale dalej.
No, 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 no creo que es así.
¿No?
No, son elecciones en Polonia y estoy aquí fuera y el consulado en sexta planta.
To są wybory, ale w Polsce. Ja stoję na ulicy w Hiszpanii, a
Vale.
¿Qué hago mal?
konsulat jest na szóstym piętrze. A, to okej.
Hasta luego.
Dziękujemy.
Nagrywa pan? Będzie tłumaczone?
Jasne.
Czy pan rozumie wszystko?
<laughs> Kontekst.
Idziemy obok.
To dokąd teraz?
Na ławeczkę tam mogę.
Na ławeczkę. Przepraszam was, koledzy, sorry, ale to jest ten plakat tego gościa?
Słucham?
To jest plakat tego gościa?
Tak.
Ale dlaczego go zabraliście? Nie, ja nie jestem od niego, ale mam własną audycję radiową, okej?
No bo agitację wyborczą, on stoi, po prostu wszyscy jest cisza wyborcza, on stoi z plakatem, to jest wbrew prawu i on ma to w dupie.
No wiem, no sprzedaję książkę o Komorowskim, tak?
No to nie sprzedaje dalej, no.
No dobra.
W dniu wyborów, przed konsulatem.
Ale to nie... Dobra, ale rozumiesz, przed chwilą przyszła policja i chciałbym mieć jakby całość sytuacji, bo teraz to wygląda dosyć niepoważnie, mam wrażenie.
Dowód. No to proszę.
To zostaw tutaj no i chodź, jedźmy.
Nie no, bez znaczenia, proszę. Chce pan to odłożyć tam i zależy panu na tym, no ale...
Nie zależy mi na tym, żeby to tam ani leżało, ani żebyś to zabierał. Chodzi mi o bez ingerowania w tą scenę.
Dobra, ale przyjdzie stąd.
No wszystko jedno.
No co pan robi?
Co pan robi? No niech się pan uspokoi.
Co pan robi? Zwariował pan?
Dobra, Adam, zostaw.
Co za pojeb?
Zostaw, dobra, to jakiś wariat.
No przyjechałem tutaj pod konsulat, żeby poprzeć mojego kandydata i ten. No jak akurat myślałem z drugiej strony, że jakiś poznam może mojego rodaka, który myśli podobnie do mnie. Spotkałem kilkudziesięciu, nie trafiłem na żadnego. Smutne to jest bardzo, bo ktoś by pomyślał podobnie do mnie, to by przecież pozdrowił czy coś, a to się okazało, to wszystko jest za ruską budą.
I tak się sprawy pod konsulatem miały, moi kochani, w dzisiejszym agencie. Tyle i nic więcej o wyborach. Internet jest bardzo szczodry, jeśli chodzi o opinie, jeśli chodzi o spekulacje, więc ja już nie muszę chyba zabierać głosów w kategorii Komorowski czy Duda i tak dalej. Macie tego pod dostatkiem, zresztą doskonale podejrzewam, że domyślacie się, jaka jest moja opinia w tym temacie. Ja tylko słyszałem taką małą spekulację, że ponoć kampania Andrzeja Dudy była sponsorowana przez Ryanair i Wizz Aira. Ponoć te dwie firmy, ci dwaj przewoźnicy dogadali się, że będą sponsorować kampanię Dudy na wypadek, gdyby Duda wygrał wybory i gdyby połowa lemmingów deklarujących wyjazd z Polski rzeczywiście spełniła swoją obietnicę, to inwestycja ta miałaby się zwrócić. To jest oczywiście niepotwierdzona plotka. Jeśli się potwierdzi, to z pewnością, tak jak mówię, internet będzie pierwszym miejscem, które o tym poinformuje. Moi kochani, informacyjne podcasty agentowe to za jakiś czas, takie pełnowymiarowe agenty to za jakiś czas. Wrócę do nich, jak tylko skończą się prace nad finalną wersją filmu Korwin the Movie, jeśli jeszcze pamiętacie taki projekt z zeszłego roku. Jest oczywiście cały czas żywy w waszej pamięci i żywy na stole montażowym, ponieważ siedzę nad tym sam i stąd praca się po prostu piekielnie wlecze i bardzo powoli posuwa do przodu. Od marca, od ostatniego spotkania takiego filmiku, który jest na stronie agentomasz.pl, jak i korwinthemovie.pl, prace od marca się posunęły oczywiście do przodu, ale zasadniczo jesteśmy cały czas na tym samym etapie, czyli mamy już zmontowany film i są dokonywane w nim jakieś poprawki, jakieś zmiany miejsc, różnych sekwencji, rzeczy wylatują, wchodzą nowe i tak dalej. Przyznam szczerze, jest to taki moment, w którym trudno powiedzieć, kiedy on się skończy, bo wiadomo tylko, że to jest już ostatni etap, a zaraz po nim wiadomo, będę już przygotowywał się do tego, żebyśmy spotkali się w Polsce i ten film mogli obejrzeć, żebyśmy wcześniej spotkali się na premierze, a potem na pojedynczych małych spotkaniach, czy w knajpkach, czy w świetlicach wiejskich, <clears throat> remizach strażackich, czy na uniwersytetach, gdziekolwiek. Jeśli bylibyście zainteresowani organizacją takiego spotkania, to dajcie znać na radio@agentomasz.pl. Napisało już dosyć, dosyć sporo osób. Mam nadzieję, że to wypali po prostu i będziemy w lecie mogli spotykać się w Polsce i oglądać ten film. Za sponsorem odcinka jest Marcin dzisiejszego, za co bardzo dziękuję. A jeszcze chciałem tylko przypomnieć, że kończą się, a propos innego projektu agentowego, kończą się powolutku książki Nie karm ręki, która cię kąsa w wersji papierowej. W wersji elektronicznej jeszcze mamy sporo. Nie wiem dokładnie, musiałbym policzyć, ile mamy kopii, ale wersja papierowa powolutku, powolutku dogasa. Jeśli ktoś byłby zainteresowany albo zwlekał z podjęciem decyzji, to jest chyba dobry moment. Słyszymy się niedługo. Do zobaczenia na Facebooku Tomasz Agencki, a jak ktoś chce napisać maila, to radio@agentomasz.pl. Nie odpowiadam od razu, ale odpowiadam każdemu. Do usłyszenia.
To save, press 2. To delete, press 3.